Czynsze, jak i płacących czynsze socjalne. Dlatego, że slumsów budować się nie powinno. Nie można budować domów, można oczywiście obniżyć standard do pewnego poziomu, ale to nie może być standard slumsu. I dzisiaj musimy się wzorować, powinniśmy się wzorować na tych krajach takich jak Szwecja, gdzie oczywiście nam daleko do zamożności, ale budować skromne, powtarzam, skromne, tanie mieszkania komunalne a czy ktoś płaci czynsz normalny czy socjalny, to tylko zależy po prostu od stanu jego dochodów. Powtarzam, ludzie, ja z mojego doświadczenia pracy w urzędzie wiem jedno, nie ma problemu z ludźmi, czy ten problem z ludźmi niezamożnymi jest stosunkowo niewielki. Jest problem z tak zwanym marginesem. Natomiast ludziom niezamożnym jest stosunkowo łatwo pomóc, jako że są dodatki mieszkaniowe. Oczywiście te mieszkania muszą spełniać odpowiednie standardy metrażowe, czyli nie być za wielkie, żeby ten dodatek dostać, ale to jest, uważam, możliwe i to się powinno robić, jako że nie ma ludzi drugiej kategorii.
Dziękuję bardzo. Pan Sośnierz.
I to nie jest demagogia z mojej strony.
Pan Sośnierz.
No ja powiem tak. W mieszkaniu, w którym kiedyś mieszkałem na osiedlu Tysiąclecia, to jest blok 41 bodajże to był, który jest w całości własnością mieszkańców. To jest wspólnota mieszkaniowa. Tam czynsz wynosił bodajże 120 zł. W TBS-ach, które mają rzekomo być rozwiązaniem dla ubogich, czynsz wynosi bodajże 700 zł, więc jak widać od razu jest widoczne, co jest rozwiązaniem dla biednych, a co jest rozwiązaniem dla bogatych. Dla biednych rozwiązaniem jest wolny rynek i sprzedanie ich tych mieszkań na własność, żeby mogli sami gospodarować, sami ustalać czynsz poprzez wspólnotę mieszkańców.
Dziękuję bardzo. Pan Szczerbowski.
Ja w Pana pytaniu widzę kilka problemów. Jeden problem to jest, co zrobić ze starzejącym się społeczeństwem, bo to wynika z danych, które są dostępne. To dostęp do służby zdrowia, to dostęp do publicznej służby zdrowia. To raz. Jeśli chodzi o kwestie dotyczące zobowiązań mieszkańców, znaczy zadłużenia mieszkańców, to do tego problemu trzeba podejść indywidualnie. Każdą sprawę trzeba rozpatrywać indywidualnie, bo czasami jest tak, że to faktycznie mieszkaniec nie ma środków i trzeba szukać dla niego jakichś alternatyw, a czasami po prostu z doświadczenia z dyżurów wiem, że wykorzystuje miasto i zadłuża się celowo i specjalnie. Takie przypadki też są, więc do tego problemu trzeba podejść indywidualnie. Jeśli chodzi o budownictwo mieszkaniowe, to się już jasno wyraziłem. Jestem za komunalnym budownictwem mieszkaniowym, za tym, żeby kolejki do mieszkań socjalnych zmniejszyć. Dziękuję.
Dziękuję. Pan Szpyrka.
Mam rozwiązanie. Przykład miasta Gdańska. Tanie budownictwo, tanie mieszkania socjalne na tanich terenach poprzemysłowych, których właśnie jest dużo na północy. I oczywiście ścisła kontrola dochodów tych osób. W przypadku poprawy materialnej, sytuacji materialnej tych osób, takie mieszkanie jest po prostu dawane na, czyli taka osoba jest po prostu zainteresowana później kupnem mieszkania na wolnym rynku. Myślę, że to jest najlepsze rozwiązanie. Dziękuję.
Pan prezydent Uszok.
Proszę Państwa, więc tak, po części wykonywania tego, co dotychczas wykonujemy i tutaj pojęcie TBS zostało w pewien sposób nadużyte. Oczywiście myśmy około 600-700 mieszkań oddali, głównie w TBS-ach, ale również w ramach budownictwa komunalnego. I procedura jest taka, że proponujemy zamieszkanie w tych nowo budowanych mieszkaniach osobom, które mają mieszkania komunalne, czasem o niższym standardzie. Przenosimy ich do TBS-ów czy do nowych mieszkań komunalnych o wyższych czynszach, a w ich miejsce wprowadzamy osoby z kolejki w ramach lokali socjalnych, ale to nie rozwiązuje do końca problemu. Na pewno trzeba sięgnąć po współpracę z spółkami mieszkaniowymi, które dysponują zasobami o niższych standardach i są w stanie wynająć je tym osobom za odpowiednią odpłatnością, ale przez miasto. I teraz pracujemy nad tym drugim segmentem.
Dziękuję bardzo. Pytanie z góry może teraz. Jest ktoś zainteresowany?
Halo? Można?
To proszę bardzo, pan.
Dzień dobry. Ja chciałem porozmawiać o takich dziwnych ludziach, dzień dobry, jak tutaj panowie na wózkach, bo chciałem poznać kandydatów i ich stanowisko do tych ludzi, bo ja też może ładnie wyglądam, ale się zaliczam. I nie wiem, czy miasto, czy próbowano, a ja próbowałem przed momentem wnieść te dwa wózki tutaj. Nie wiem, czy Państwo sobie zdajecie sprawę, jakie poszły nakłady na przykład na te budynki. Ja mam pytanie, czy kolarz niepełnosprawny w tym mieście ma szansę do czegokolwiek, bo rozmawiamy o rzeczach kosmicznych. Miasto przekazuje budynek pod sąd, nie można tam wjechać. Tu jest wykonany podjazd. Ten człowiek, przepraszam, dzięki panom ochroniarzom udało się ten 200-kilowy wózek tu wnieść. Konkrety, co dla osób niepełnosprawnych w tym mieście, bo odpowiedzi, nie chcę imiennie tu obu kandydatów z władz Katowic, są po prostu żenujące. Mam na to dokumenty, że podległe służby obu tym panom kandydatom, którym się dziwię w ogóle, że tu stają, po prostu lekceważą nas, osoby niepełnosprawne. Chciałbym usłyszeć głos tu występujący. Przepraszam, ja już dłużej stać nie mogę. Muszę usiąść.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pan prezydent Uszok.
No myślę, że to generalnie.
Proszę Państwa, może po kolei ja zabiorę pierwszy głos. Znaczy, powiem szczerze tak, sprawy osób niepełnosprawnych naprawdę są mi bliskie. Gdy tylko zostałem prezydentem, powołałem właśnie swojego pełnomocnika do spraw osób niepełnosprawnych, osoba, która się porusza na wózku inwalidzkim i wiele rzeczy naprawdę zostało rozwiązanych. Chociażby bezpośrednie dotacje z budżetu miasta dla Uniwersytetu Śląskiego na podjazdy dla studentów, żeby ci studenci mogli wjeżdżać do obiektów Uniwersytetu Śląskiego i likwidację wielu lokalnych barier, które były zgłaszane do pełnomocnika osób niepełnosprawnych. Czemu akurat tutaj ten problem jest nierozwiązany? Ja nie wiem, czy akurat, ja uważam, że tu można wejść i tutaj to rozwiązanie jednakowo nadzwyczajane.
Panie prezydencie, bo niech pan wstanie, podejdziemy z tymi wózkami, niech pan ochroniarzy zapyta. Pan otworzył ten obiekt.